Co tam? Trzy minuty Twojego cennego czasu, który możesz spędzić przy Bożym Słowie, się właśnie rozpoczęły. Kolejny odcinek naszego spotkania codziennego, porannego przy Bożym Słowie. Kochani, żeby tego czasu nie marnować, więc przejdźmy od razu do Bożego Słowa. Dzisiaj wniesienie Arki Przymierza do domu Bożego wśród wielu różnych e, składania ofiar i niosą kapłani i taka wielka świętość tej Arki. Jak się czyta to czytanie, to czuć wielką świętość, że sami kapłani to wnoszą, potem chwała Pańska wypełnia dom Boży. No i Ewangelia o Panu Jezusie, który uzdrawia chorych, którzy chcą się Go dotknąć, bo moc wychodzi z Niego. Te dzisiejsze czytania i Ewangelia i pierwsze czytanie łączy jedno – świętość. Świętość, która wychodzi z Jezusa, uzdrawia, świętość Arki Przymierza. Myślę, że to jest temat, który wydawałby się w Kościele bardzo normalny. Przecież no w Kościele, jak, jak gdzie indziej, powinniśmy mówić o świętości, o świętości Boga samego, dotykania Boga właśnie, można powiedzieć, w Jego świętości, a często zajmujemy się czymś zupełnie, zupełnie innym. Nawet na kwestię uzdrowień często patrzymy, że są nadprzyrodzone, że są jakimiś takimi nadzwyczajnymi znakami, a nie tyle, że są oznaką świętości Boga, Jego właśnie inności, Jego no, świętość sa- sama w sobie już nosi takie, takie znaczenie, które, które ciężko jest opisać tak naprawdę słowami, co to znaczy świętość. Jest to inność, jest takie przekraczające coś, jest takie coś niezwykłego, coś bardzo pociągającego, dającego życie. Trochę tak jak świętość, tak mi się kojarzy teraz, jak są komórki macierzyste, że one po prostu dają życie i się, co tylko się dotkną, to, to potrafią być każdym czymś. To jest taki coś, co jest, ma wielką moc sprawczą, świętość też i, i przemianę naszych serc, więc dotykajmy świętości Boga. Kochani, bardzo warto o tym pomyśleć, żeby w naszej modlitwie, w naszym spotkaniu się z Chrystusem nie patrzeć tylko na jakieś zewnętrzne rytuały, na jakieś zewnętrzne zasady, jak na przykład się konkretnie modlić i tylko, że tak i tak i ten, nie, żebyśmy dali się też poprowadzić Panu Bogu w tej świętości, poczucie tego sakrum, żeby mieć w życiu, odnośnie świątyni, odnośnie też nawet samych obrzędów, bo tutaj właśnie powiedziałem, żeby pewne rzeczy nie przestrzegać, chodzi, żeby nie, żeby nie rytualizować, że pewne rzeczy są, muszą być tylko tak i tak i to już czerpiemy, nie wiem, taką tą, tą poczucie z sakrum, oczyszczenia z samych przepisów, obrzędów. Nie. One mają nas prowadzić do czegoś głębiej, więc że To wszystko Boża obecność nosi w sobie jakieś, jakieś znamiona sakrum, a my, jeżeli będziemy, tak jak było wczoraj w Ewangelii, światłem świata i solą ziemi, będziemy tę świętość przekazywać dalej, więc bądźmy takimi ludźmi, którzy nasycają się świętością Boga i emanują po prostu cała ta świętość też aż bije po oczach wręcz, czuje się jej obecność, jej zapach, jej smak świętości Boga w naszym życiu. Tego Wam życzę, kochani, na ten dzisiejszy poniedziałkowy dzień. Niech Was Pan Bóg błogosławi i tą świętością napełnia, wypełnia i spełnia w Was największe pragnienia, a jest z nim zjednoczenie z Bogiem. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. No trochę przegiął, trochę, bo pół godziny, pół minuty więcej, ale no cóż, z Bogiem i pa.